Siemaneczko, jestem RafczesTV, witam was w kolejnym nagraniu. Oddaliśmy taska na tarantulę, udało nam się ubić w miarę szybko, bo w niecałą godzinę trzysta tarantuli. Zarobiliśmy na tym też kilka ładnych K. Loot naprawdę dopisywał. Teraz udajemy się na bossa, The Hide. Pokażę wam teraz dojście. Wydaje mi się, że z tej gorszej strony. Gorszej strony, bo z początku tutaj będziemy mieli same waspy, taranki, jakieś motylki i tak dalej, więc jak na razie jest pełen chillout. Później dopiero się zacznie pełno karmhili, taranek, spiderów i tak dalej. Karmhile naprawdę potrafią nie jeden wyższy poziom onieśmielić. Karmhile potrafią naprawdę porządnie sparaliżować. Jest ich tam kilka i z tamtej strony no czasem bywa problem, żeby dostać się do tamtej dziury przy tym bossie. Można również dostać się na bossa z drugiego cave'a, od drugiej strony, od północy Port Hope. Można się dostać, co pokazywałem na obrazkach we wcześniejszym odcinku. Ja akurat idę tą stronę. W sumie nie mam przedmiotu do ujarzmiania pantery, ale przy okazji będziemy mogli sobie podejść i zobaczyć, czy taka pantera <laughs> nam się nie zrespiła po drodze. Bo z tego co wiem, bestiariusz również z tego potwora można zabijać, choć wolałbym ją złapać, no ale fundusze nie do końca mi pozwalają na to, a tak poza tym po co mi taranka, skoro mam osiołka? <laughs> Raczej nie taranka, co ja mówię, skoro mi pantera, skoro mam osiołka. Ja już tylko o tych panterach myślę. Jak możecie zauważyć, również troszeczkę z levelem pocisnąłem ku górze. Dwa poziomy wbite. Naprawdę ten poziom idzie jak szalony. Z jednej strony mi to przeszkadza, bo ten poziom czy jest aż tak ważny, a chciałem Spike Taska zrobić. Mm, sto punktów ze Spike Taska, dopóki pięćdziesiąty poziom nie zdobędziemy, żebyśmy później przy tych bardziej hardkorowych potworach nie musieli tam latać i kombinować. Jak pięknie tutaj nam papuga leci. No i nie ma pantery, nie ma, nie ma. Na pewno ktoś po zapisie serwera już tutaj zaglądał. No trudno. Idziemy, idziemy do bossa The Hide. Z bossa mo- mogą nam wylecieć spodnie, Night Legi, Terra Hood, taki fajny kapelusz zielony, plus do tego Spider Silki, które w sumie są najdroższe. Moja wpadka, nie zorientowałem się przed odcinki, odcinkiem, ile te Spider Silki są warte. Przekonamy się, zobaczymy jak zdobędziemy wtedy. Wtedy na cyklopedii będziemy mogli sobie śmiało sprawdzić. Ten plus jest teraz, że jest chwila po zapisie serwera, także te potwory nie powinny być jeszcze tak bardzo wymieszane.
Aczkolwiek, aczkolwiek jest ich tutaj naprawdę dużo. Pamiętam czasy T B siedem osiem, ile tutaj botów wysokopoziomowych rycerzy biegało i zabijało wszystko po drodze. <laughs> Ale to były dawne czasy, teraz już ich nie ma, na szczęście. No i dochodzimy do tej oto dziury. Schodzimy na dół. Następnie możemy wybić sobie te taranki, czemu by nie. Tarantule ubite. Doleczmy się z manasumi, no i wchodzimy do pierwszego naszego bossa. Tarantul oczywiście, no bo planuję zrobić tego taska trzykrotnie. Jak możecie zauważyć, pancerz ma nawet, nawet, nawet w porze. Bardzo małe hity w niego wchodzą. Choć my też nie mamy jakichś bardzo szalonych skilli, bo skromny siedemdziesiąt, siedemdziesiąty trzeci sword. Wow, udało się. <laughs> Zdobyliśmy Terrahut oraz Spider Silk. Spider Silk chodzi na bonie po dziewięć ka. Naprawdę mega profit. Terrahut po dwa i pół ka. Także ponad dziesięć tysięcy golda na plusie. Naprawdę mega plus z tego bossa. Polecam wszystkim robić tego taska. Dla niskopoziomowych graczy normalnie cud malina, kochani. No to dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej, pa, cześć!